Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku porozmawiamy o najlepszym zarobku, jaki w tym momencie właśnie istnieje w FIFA oraz o moim składzie, który wygląda na ten moment tak. Jak widzicie, zmieniło się sporo. I co się rzuca na pierwszy ogień? Na pierwszy ogień rzuca się Caldara, który jest totalnie bez grania. A powód tego jest taki, że czekamy aż za Starpassa odbierzemy Cannavaro i Cannavaro tu wleci, także i zgranie będzie całkowite i po prostu pozycja będzie bardziej ulepszona. Dodatkowo jeszcze rank przejdzie na inną, na Cannavaro, także wszystko powinno być git. No i dodatkowo przepalę Caldarę w na przykład Ramosa, który powinien mieć 98 overalla, 97, coś takiego. No i tak to wygląda. Teraz zaczynają się dwa eventy, Golden Week oraz Team of the Season. No i mam nadzieję, że w Totsach będzie dobry CM dwóch dobrych CM-ów z Bundesligi, z czego jeden, żeby był Niemcem. Co prawda jest Serdar, ale ja chciałbym go sam odebrać jako Totsa, ponieważ chciałbym zmienić formację na 4, nie, na 3, 4, 1, 2 i wtedy tu właśnie za Makelele i Witsela weszliby chyba tak, weszliby właśnie pomocnicy środkowi, tacy wiecie, box to box albo kapitan na przykład, nie? Jestem skłonny dać Serdara, ale drugiego pomocnika nie ma takiego z Niemczech. Z tego co pamiętam, to jest Chan z Top Transfer, ale no nie przekonuje mnie ten zawodnik i cena Serdara też mnie jakoś tak za bardzo nie przekonuje, bo jest to ponad 10 milionów, także no ciężko, ciężko. Dodatkowo chciałbym na prawą stronę za Gnabry'ego dać jednak jakiegoś środkowego, boże środkowego, jakiegoś skrzydłowego z Serie A, z Bundesligi lub z jeszcze La Ligi. Są tu trzy opcje. W sumie wszystkie opcje by się nadały. Jeśli bym na CM ogarnął sobie jakąś ikonkę, to wtedy dałoby radę wszystko ogarnąć. No bo Gnabry jest super, ale no skill boost. Mamy tutaj raz, dwa, tu jest trzy, tu jest cztery, tu jest pięć, tu jest sześć, siedem skill boostów mamy w tym składzie, tak? Dobrze mówię? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no siedem skill boostów. No właśnie mi co to chodzi? Ciężko to wygląda, ciężko to wygląda, nie ma co tutaj właśnie ukrywać. Nie wiem, czemu mi się tak zbugowało, nie mam na pewno 9 skill boostów do... A, bo mam ten skład, dobra. <laughs> Ogólnie tym składzikiem to sobie gramy z chłopakami for fun, więc fajna opcja, bo można sobie fajnie i śmiesznie pograć bez żadnej napinki, wiecie, o co chodzi. To chyba powinny być dwa skill, nie, jeden skill boost, no właśnie, dobra. Co się zmieniło? Milinkovic-Savic. Powiem tak, Donnarumma tak się wylał ostatnio, Że to po prostu jest tragedia, jak on się wylał i być może wstawię wam tu gdzieś shota z tego, bo nagrałem aż taka beka była z tego typa, że po prostu wyleciał z hukiem, mimo że miał tam 4 ranki, nie da się przekładać na razie tych ranków na bramkarzach, pewnie straciłem w cholerę kasy, ale wywalone mam w to. Wywalone mam w to, ponieważ no, Milinkovic-Savic broni mnóstwo set, a właśnie Donnarumma często się wylewał. No i tak to wygląda. Wbiłem 120 overall. No i właśnie tu chcę mieć dwóch tych pomocników środkowych, także no fajnie by było. No i tutaj ten Cannavaro, nie? No reszta poszła fajnie do ulepszenia. Dobra, co powiedziałem, to powiedziałem. W lidze trafił nam się mega ciężki przeciwnik, ale to już jest 5000, 5,5 tysiąca rank, więc wiecie, o co chodzi. Ale mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, a za chwilę nawet powinno być 7, 8, 9, 10, 120 w lidze, także naprawdę totalny kozak. Pozdrawiam wszystkich chłopaków, bo naprawdę się staramy cisnąć jak najmocniej. Zostało dwóch zawodników, bo jak wiecie albo nie wiecie, do turnamenta dodajemy od 114 overalla, także właśnie tu jeszcze dwóch chłopaków czeka. I startujemy zawsze z 30, z 28, a tutaj nawet, a nie, tu też 28. No ale zobaczcie, jaki przeciwnik, no mnóstwo 120 mają, także no jak na nasze realia, na ligę, która ma ile, miesiąc? Miesiąc czasu, no to jednak jest ciężki przeciwnik, także no raz się przegrywa, raz się wygrywa i tak to wygląda. Dalej, no za 3 dni Star Pass, także tu spoko opcja. Co do ikonek, bo nie nagrywałem jeszcze odcinka o ikonkach, to tak na szybko powiem, bo pewnie już mnóstwo opinii słyszeliście na ten temat. Maldini, no tragiczny skill boost, nie robiłbym go, a nawet jeśli go robicie, to jest to mnóstwo kasy i ciężko go naprawdę zrobić. Dalej, Hugo Sanchez, tak? Hugo? Chyba Hugo ma. Mega świetny zawodnik, może niski, ale ma healing podobno na 111, no nie wiem. Nie grałem przeciwko niemu, ciężko mi ocenić. Dalej Nedved. W Nedveda bym szedł, jeśli nie macie Sancho zrobionego. No jeżeli macie Sancho, to oczywiście Sancho jest lepszy. Ciężko mi o nim cokolwiek powiedzieć. No skill boost, no fajnie, jakby miał counter albo cokolwiek innego. Ma taki, a nie inny. Jedziemy dalej. Rijkaard. Zawiodłem się, bo liczyłem, że będzie to właśnie Destroyer. Dali mu Interventions, więc zostawiłem go. A i szkoda, bo kurczę, chciałbym mieć go w swoim składzie. Ale Schmeichel nie ma 1,95 m, więc nawet nie patrzę. Szewczenko. Dużo osób go poleca. 5 słabszy, 120 finishing. Fajna karta. High high mnie nie przekonuje i skill boost też mnie nie przekonuje.
Hagi, w Hadziego dużo osób idzie, bo ma Kantera, tak? Kantera ma tak, jako tania alternatywa dla Zidana, bardzo spoko. Dalej Laudrup. Laudrup wolny, wolny, nie dodaje mu do pace'a, na skrzydło się totalnie nie nadaje. To jest moja opinia, także no nie wiem, zróbcie, jak chcecie. Hierro. W Hierro idzie dużo osób, podobno jest sporym bolcem, ale jednak każdy w niego idzie, w sensie dużo osób w niego poszło. No dosyć wysoki zawodnik, 109 defending, 117 marking. Ciężko mi cokolwiek powiedzieć, bo tak jak mówię, mało jeszcze osób go odebrało, no ale ci, co odebrali, no nie polecają go za bardzo. Barnes. Barnes jest ciekawą kartą, ponieważ na 90 coś on powinien mieć dosyć dużo pace'a. 5 słabszej. Spoko. Wright i Litmanen. Litmanen nie. Moim zdaniem nie. Alright. Ile ma wzrostu? 1,75 m to najwyższy nie jest. No ciężko mi cokolwiek o nim powiedzieć. Acceleration, słaby skill boost. Nie szedłbym w niego. Mówię, jeżeli chcecie iść w którąś ikonę, Barnes, oj przepraszam, Barnes, Hierro i Szewczenko mnie przekonują, tak? I Szewczenko. No jeżeli ktoś ma już uzbierane jakieś punkty, sporo punktów, to Hugo Sanchez jest tak najlepszą decyzją do wyboru, więc tak to wygląda. Dalej, co tam jeszcze mogę powiedzieć Wam? No i ten sposób na zarobek. Razem z kolegami w lidze odkryliśmy, no, postanowiliśmy się z Wami podzielić jednym ciekawym sposobem na zarobek. Jest to po prostu kupowanie zawodników przed wyjściem nowych ikon. Po prostu wchodzicie o 20:59, patrzycie szybko wyzwania, które są dla nowych ikon, na nowe SBC i po prostu kupujecie z rynku, czekacie i sprzedajecie dopiero jak już wiecie, jak już gracze ogarną te SBC i zaczną kupować graczy. To jest moim zdaniem jeden z najlepszych zarobków w tej grze. I można mnóstwo na tym zarobić, bo na przykład na zawodnikach z ekstraklasy, które się kupuje za grosze, potem można sprzedać 5 razy drożej, bo teraz jest właśnie jakieś SBC o nich, więc tak to wygląda. Nie wiem, jeżeli macie jakieś pytania, może mógłbym wam czymś coś wytłumaczyć, cokolwiek, albo macie jakieś rady co do mojego składu, to piszcie śmiało w komentarzu, zostawiajcie lajki, trzymajcie się. No i do następnego odcinka, który będzie pewnie jako recenzja nowego eventu, jaki jest Golden Week, który startuje dzisiaj o 21:00, także zapraszam do gry. I nabór do ligi 115+, jeżeli macie, to piszcie komentarze. Trzymajcie się, cześć. Co kurwa? Co ty pierdolisz, jak to wpadło? To jest gol.
Yeah. Oh. Na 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 na.